Jak się macie, jak się macie? Mam nadzieję, że uśmiechnięci, wypoczęci. O 5 rano już pewnie na nogach, bo przecież świeci słońce, mamy czerwiec i dzień jest bardzo długi. Świergolą ptaszki, a my już zaczynamy naszą podróżowanie z Panem Bogiem. Zapraszam. Tak, to już tak jest, że każdego dnia, kiedy wstajemy, kiedy szukamy Boga, to tak jakbyśmy z Nim podróżowali, tak jakbyśmy wybierali się na długą wyprawę, podczas której obserwujemy Go, jak On mówi, jak On działa, jak On się porusza, co On zmienia, co On przekształca, jakie cuda zaprowadza i to wszystko jest jedną wielką przygodą. Każdego dnia możemy w tą podróż wyruszyć i oglądać nowe rzeczy. I kiedy otwieramy Pismo Święte, to widzimy, że ta Boża przestrzeń jest coraz większa, że Bóg ma niekończącą ilość ścieżek, którymi może nas prowadzić. Tak więc nigdy nie będzie nudno. Dzisiaj otworzymy sobie Ewangelię Mateusza, 4 rozdział i przeczytamy 19 werset. I powiedział im: chodźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Ja bardzo, bardzo, bardzo lubię mówić na temat powołania, na temat odnajdywania takiej indywidualnej ścieżki z Bogiem. Moja Szkoła Pasji i Wizji, którą teraz już prowadzę tylko raz w roku, ale za to porządnie i bardzo intensywnie, dlatego że w ostatniej edycji brało udział 80 osób, ponad 80 osób i ta szkoła cały czas nabiera tempa i rozwija się coraz mocniej. Uczę, w jaki sposób rozpoznawać Boże prowadzenie, słyszeć Boży głos, reagować na to, jak Pan Bóg do nas mówi, co mówi, co On chce, jak rozpoznać Jego wolę odnośnie nas. Oprócz takiego ogólnego powołania dla wszystkich wierzących, wszyscy jesteśmy powołani do tego, żeby żyć z Chrystusem, żeby być napełnionym Duchem Świętym, żeby w ponadnaturalny sposób w naszym życiu doświadczać Boga i widzieć, jak ten świat przemienia się pod wpływem Jego obecności. Oprócz tego ogólnego powołania mamy jednak również takie specyficzne powołanie. Każdy z nas może wypełnić pewną rolę, której nie wypełni ktoś inny. I Bóg, stwarzając nas, już nas zaprojektował w pewien sposób, ponieważ miał w zamyśle coś, że Agata, ona będzie dobra, robiąc takie i takie rzeczy. Ona będzie szczęśliwa, robiąc te rzeczy, ponieważ włoży w jej serce Taką potrzebę, ponieważ kiedy ona będzie robiła takie rzeczy, to moja chwała będzie się tak mocno manifestowała i wszyscy również będą widzieć tą manifestującą się chwałę, że będzie zachodziło takie ponadnaturalne połączenie pomiędzy moim sercem, Agaty sercem i sercami innych ludzi. I ja czegoś takiego doświadczam i wyobrażam sobie również, że Szymon i Andrzej, do którego były skierowane słowa Jezusa, również tego doświadczyli. Kiedy oni usłyszeli, chodźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi, to musimy sobie wyobrazić tę całą scenę, że Jezus mówił te rzeczy do ludzi, którzy już rybakami byli. Co prawda nie ludzi, ale ryb, rybacy łowią ryby. I oni, będąc tymi rybakami, wiedzieli, na czym to polega. Wiedzieli, z czym to się łączy. O której godzinie trzeba wstać, tak, żeby na te ryby wypłynąć. Kiedy te ryby są w odpowiedniej porze dnia czy nocy. Ile wysiłku trzeba włożyć, żeby te ryby złowić. Trzeba wcześniej się przygotować, przyszykować sieci, te sieci w odpowiedni sposób zarzucić, później te sieci wyciągać, tak? Jakby cała ta oprawa związana z łowieniem ryb była im znana i oni rozumieli, o co chodzi. I kiedy Jezus mówi do nich, chodźcie za mną, czyli zostawcie łowienie ryb, zostawcie to, w czym do tej pory byliście bardzo dobrzy i zacznijcie robić to, do czego ja was powołuję. Czyli idąc za mną, będziecie dalej rybakami, ale rybakami ludzi. I prawdopodobnie w tym momencie oni jeszcze dokładnie nie wiedzieli, o co chodzi z tym łowieniem ludzi. Ale teraz z perspektywy czasu widzimy, jak wspaniałe jest to zajęcie. <laughs> Łowienie ludzi do Bożego Królestwa, opowiadając o dobrej nowinie, opowiadając o Jezusie Chrystusie, mówiąc o Bożym panowaniu, demonstrując cuda i znaki, oni mogli widzieć połów, ten duchowy połów, który jest o wiele bardziej satysfakcjonujący niż jakiekolwiek mnóstwo ryb, które mogli złowić. Jest to pokarm dla serca, jest to pokarm dla duszy. Jest to taka rzeczywistość, jeżeli ktoś tego doświadczył, kiedykolwiek może przyprowadziłeś kogoś do Boga, opowiedziałeś mu o Jezusie i jego serce się otworzyło i widziałeś przemianę, całą przemianę życia tej osoby, to wiesz, jakie to jest karmiące, jakie to jest odżywcze. Nie ma nic bardziej fascynującego niż oglądanie Boga, który działa w drugim człowieku.
Tak więc Jezus odwołał się do czegoś, co oni już znali i jak gdyby uszanował to, że oni byli rybakami i zilustrował im to, co będą teraz robili w sferze ducha za pomocą pewnych słów, które były używane na co dzień przez nich. I pomyślałam sobie, w moim życiu <laughs> było dokładnie tak samo. Już parę razy chyba mówiłam o tym, że bardzo chciałam być architektem. Przygotowywałam się do tego, żeby zdać egzamin. Ten egzamin nawet zdałam, ale miałam za mało punktów, więc nie dostałam się na uczelnię. Potem zdawałam drugi raz, znowu chciałam jednak to marzenie odgrzebać i być tym architektem. Ale znowu się nie udało. I całe życie tak się zastanawiałam, Boże, dlaczego ja nie mogłam być tym architektem? Przecież to jest takie wspaniałe zajęcie. Do tej pory bardzo się interesuję tym, co i jak jest wybudowane, z jakich materiałów. Lubię czytać o tym. Lubię, będąc w nowym mieście, oglądać budynki, interesuję się ich historią i to jest dla mnie taki żywy temat. Ale ostatnio Bóg mi powiedział: Agata, ty jesteś architektem, tylko ty jesteś architektem w Bożym Królestwie. I to było dokładnie takie słowo, które musiało wybrzmieć w sercach Piotra i Andrzeja i wybrzmiało w moim sercu. Bóg odwołał się do tego mojego zainteresowania, czy też tego mojego uformowania wewnętrznego, tej mojej pasji, ale odniósł ją do spraw o wiele większych. Ja mogę teraz, robiąc to, co robię misyjnie, nie tylko budować budynki, ale budować duchowe struktury, które przetrwają wieki, przetrwają przez całą wieczność. Dlatego, że w Bożym Królestwie jest potrzebna strategia, są potrzebne plany, są potrzebne szkice i rysunki w przenośnym znaczeniu tych słów, które dotyczą Bożych budowli, Bożych struktur, tego, co Bóg zaprowadza w ludzkich sercach. I kiedy ja teraz mogę się tym zajmować, to wiecie, to nie ma nic ciekawszego. To budowanie budynków wypada tutaj naprawdę blado. I gdybym tak mocno się uparła, żeby być tym architektem i tak się skupiła, wiecie, na tych materiałach budowlanych, to nigdy nie doświadczyłabym tej całej wielkości związanej z Bożym Królestwem. Nie zrozumiałabym, co to znaczy być prawdziwym architektem, prawdziwym budowniczym. Tak więc wierzę, że też każdego z Was Bóg powołuje do czegoś, co jest w Tobie, co Bóg już ukształtował, co przewidział, że będziesz mógł tym dobrze służyć, ale pragnie tego użyć nie tylko tutaj w tym świecie, ale użyć tego w swoim królestwie. Tak, żeby nadać ten następny wymiar, który przetrwa, wiecie, przetrwa Ogień przetrwa zniszczenie, przetrwa Twoją śmierć, przetrwa śmierć innych ludzi i będzie trwało wiecznie. Co to jest? Nie wiem. Bardzo mnie ciekawi to, czy Ty już odkryłeś to swoje powołanie. Czy Ty usłyszałeś, co w tym Bożym Królestwie masz robić. Jeżeli tak, to proszę podziel się w komentarzu. Takie historie zawsze dobrze się czyta. Jeżeli nie, to cała przygoda przed Tobą, ponieważ odkrywanie Bożej woli, odkrywanie swojego powołania to jest coś pięknego. To jest podróż, tak? To jest każdego dnia dowiadywanie się czegoś więcej, rozumienie jakiegoś fragmentu coraz lepiej, składanie tego do kupy i powstaje w końcu obraz, kiedy zaczynamy rozumieć, aha, <laughs> rozumiemy, że do tego zostaliśmy stworzeni. Drogi Boże, ja Ci dziękuję za to powołanie, święte powołanie do bycia Twoim dzieckiem, do bycia blisko Ciebie, do oglądania Twojej twarzy, do rozmawiania z Tobą, do komunikacji. Dziękujemy Ci, Boże, że mamy do Ciebie przystęp, że Ty nam utorowałeś drogę, że Ty nas kochasz ponad życie, że to, kim będziemy, to dopiero się okaże w przyszłości, ponieważ kiedy Ty się ukażesz, to i my się ukażemy w pełni, ale że już teraz możemy odkrywać Twoją wolę, Twoje plany odnośnie naszej przyszłości. Dziękujemy Ci, że możemy być rybakami, że możemy być architektami, że możemy być kucharzami, że możemy być nauczycielami, że możemy być budowniczymi ku Twojej chwale w Twoim królestwie. Dziękujemy Ci, że tak cudownie nas uczyniłeś. Modlimy się w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, do zobaczenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie i czekam na Wasze historie. Do zobaczenia. Pa, pa.